Okej, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj właśnie sobie, jak już widzicie na ekranach, zagramy w Crysisa 3. Dzisiaj jest premiera, pierwszy dzień premiery właśnie Crysisa 3, Crysisa. I chciałem wam właśnie przedstawić, jak to ogólnie wygląda w tym tutaj moim właśnie teraz, który będziecie za chwilę widzieć w pierwszym odcinku. Zagrajmy w Crysisa 3. Za chwilę będzie taki filmik rozpoczęcia gry. Oczywiście obejrzycie sobie go. Tutaj mamy jakąś uwagę, której i tak nie będę czytał. <laughs> Ale za chwilę będzie właśnie rozpoczęcie samej gry, taki wstępny filmik rozpoczęcia, a więc oto on. Ale teraz nie, jeszcze teraz nie ma. Tutaj mamy taki trening, trening, ale kto taki trening przechodzi, jak już grał w Crysis za 2 albo 3. Tutaj macie oto właśnie ten film.
Years ago, the alien Ceph invaded our world. We stopped them. I stopped them. But the Cell Corporation seized the opportunity, stepping into the power vacuum, only growing in size and influence to the brink of world domination. Cell took us all by surprise. Even me. They call me Prophet. And I'm the only one who knows what's coming. Cell are not the real threat to our world. The most powerful alien, the Alpha Ceph, still lives. He showed me a glimpse of the future. He knows what drives me, what I believe. That being a good soldier comes down to one thing, to one single question. What are you prepared to sacrifice? Remember me. When they came to me with the nanosuit, I sacrificed Lawrence Barnes, the man I was, to become Prophet. When my own flesh and blood held me back, I sacrificed that Too. Replaced it like a spare part. Victory costs. Every time you pay a little more. I saw a glimpse of what's coming, and there was nothing left of me to stop it. When the greatest combat machine fails, what do we do then? What do I do?
Tak, widzieliśmy bardzo fajny i ciekawy wstęp Crysisa 3 właśnie. A teraz przechodzimy do misji wstępnej, czyli misja pierwsza. Tak, widzimy naszą postać.
Whoa, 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 easy, friendlies!
You remember Psycho. Where's your nanosuit? Cell skin. Skin is all.
Tak, takie wstępy zawsze z gier są te właśnie z filmikami najdłuższe. Ale już właśnie teraz przechodzimy do grania. <clears throat> Piąta godzina, tak. Okej, możemy sobie teraz już... Nie ma filmiku, możemy sobie przejść od razu do gry. Tak.
Check my back. Dave, free to come out.
I biegniemy od razu za nim.
Dave, make the diversion. Prophet, let's go. Romeo Actual, this is Romeo 1. Initiating burnout. Over.
Tak, widzimy wysokie dość tutaj budynki, statki.
Those guys who shot me with the black ops and Siberian.
Graficznie też oprawa bardzo ładna.
Those how many years? The guys who tore the nanosuit from my flesh. The guys who were going to do the same to you. Cell, those guys.
Escape to open. Dobra, na razie nie będziemy nic otwierać.
That's Cell security AI.
Biegniemy do góry na razie i biegniemy i biegniemy. <laughs> Tak, otworzył nam drzwi. Okej. Założyliśmy tłumik.
We're walking straight from the front door.
Widzimy bot też bardzo ładnie zrobiony.
No one's crazy enough to give this a go.
Chyba będzie teraz strzelanko.
Let's do this quietly. QRX
Tak jest.
Nie ustawiłem sobie tylko teraz myszki, kurde. Nie czułości, tylko takiego, że zamiast na dół, jak biorę na dół, to mi patrzy do góry. Mamy lepszą broń. O, właśnie o to mi chodzi. Oj, zaraz beczka wybuchnie. Dokładnie o tym mówiłem. Udusimy go? Tak, rzuciliśmy ładnie. Ktoś mnie jeszcze tu goni? Nie. Okej. Otwieramy drzwi i wbijaj kumpel. Okej. Tak widzicie pierwsze wejrzenia z tej gry.
That was a bit messy. I ain't you with this.
Dostaliśmy w tym momencie kuszę.
Yeah, makeshift invisible silent killing machine. Serious kit this. You like it? No. Well, that's because you haven't heard the good part. Carbon Blaze has mapped that boat to your nanosuit. It has enough kinetic energy to stop a rhino bomb. We need to change warheads and drop an explosive charge on any target. And best of all, you stay covered. You like it now? Good. Now let's move out.
Okej, idziemy dalej. Okej. No i nie, to nie takie proste. Jeszcze jak właśnie nie mam ustawionego tego. Okej, trzeba się rozejrzeć trochę na mojej minimapie po lewej stronie. Może lepiej pójdziemy tędy. Oj, kurde. Jeszcze jeden. A tu następny.
Trafić nie mogę. Trzeba się bardziej skupić. Następny raz muszę bardziej sobie ustawić tę myszkę. Trzeba wziąć teraz pistolet, bo nie mam naboi do kuszy. Jeszcze przeżył skubany. Tak jest. Skąd strzelał skubany? Nie wiem. Na pewno się ktoś nim zajmie. Czekamy na kolegę i lecimy zaraz dalej. Muszę sobie trochę poustawić, bo to jest w sumie takie wstępne trochę. Pierwszy właśnie taki ten. Zagrajmy w pierwszą część z Crysisa 3. Więc trochę jeszcze będę musiał sobie tak poustawiać. Muszę strzelać. Okej, mamy coś zhakować tutaj. Dobra, hakujemy. Okej. Zhakowaliśmy.
What the hell are we walking into? This is Cell's home. One made two the sun.
Widzimy amunicję, broń. Jakiś zapis, dobra. Więc tu mamy broń. To jest krzesło? Krzesło? Jakieś to, dobra. Ale nam chodzi tutaj, trzeba iść. Okej. <clears throat> Mamy tutaj amunicję.
Come on, Simon, let's move.
A więc sobie ustawię myszkę, będzie lepiej mi się grało wtedy w następnym już to odcinku. A na tym właśnie sobie pozostanę, bo wiecie, jak to już mówiłem w innych let's playach. A propos let's play, właśnie różne właśnie takie Czas właśnie wszystko powiem w innych właśnie, zrobię sobie, nie w innych, tylko zrobię sobie jeden taki właśnie informacyjny filmik, mniej więcej co, jak, kiedy ma się pokazywać. Więc tam, no to na razie właśnie będzie na tyle. Dzięki wam za oglądanie. Następnym razem sobie pokażemy trochę więcej rozgrywki. A na razie jesteśmy na tym checkpoincie. Dzięki i do następnego razu. Pa, pa.